Hejka, nagrywam Wam na szybkości filmik z haula zakupowego spożywczego z Lidla, bo dzisiaj chciałam nagrać totalnie co innego, ale życie pisze samo mi scenariusze do filmów, więc dzisiaj jest haul, bo nadziałam się prawie na promkę. Właściwie kupon z apki. Zaraz Wam powiem, o co ogólnie chodzi, tylko Wam pokażę od razu w pierwszej kolejności rzeczy, jakie kupiłam, żeby nie było, że nie powiedziałam. I pomyślałam sobie ogólnie, że to jest dobry temat na film, żeby Was trochę przestrzec, tak ku przestrodze, żeby uważać na te promki, bo różnie z tym bywa. I od razu przepraszam Was za światło, ale stoję tyłem do lampy. I to jest jedyne miejsce w tym momencie, <laughs> gdzie mogę Wam pokazać te zakupy, bo w kuchni mam, kuchnię mam bardzo małą, a przy okazji też jest tam straszny syf, bo nie ogarnęłam jeszcze y, zalegających naczyń sprzed trzech dni, więc tam się nie da, więc muszę tu. I uwaga, y, ta promka dotyczy ogórków ogólnie, ale zanim do nich przejdziemy, no to w ogóle mam dwa paragony i też Wam zaraz powiem dlaczego. Mam dwa pudełka lodów um, proteinowych, takie lidlowe, może kojarzycie, takie półlitrowe zdaje się pudełka. One już są w zamrażarce, bo prawie mi się mm, roztopiły po drodze. Strasznie długo czekałam na autobus, a potem jeszcze przesiadka i też długo czekałam na drugi autobus. No ale okej. Wzięłam szynkę, taką w miarę mającą mało tłuszczu, no tam ma akurat cztery, to całkiem sporo i nie wiem czy... No taki se skład chyba, ale no dobra, jest, jest chuda, tak? Jest chuda, jest dobrze. Tu mam polecajkę od mojej pani dietetyk. To jest proteinowy ser, który ma, uwaga, tylko osiem i dwa grama tłuszczu na sto, a normalnie ser żółty ma około dwudziestu pięciu, trzydziestu, pod trzydzieści, coś takiego. Więc to jest naprawdę spora różnica i on jest, no, on ma tylko dwieście kalorii w stu gramach. Nie wiem, ile ma normalnie ser, bo nie pamiętam. I no tak. Ale tak. Wzięłam na zapas, to się zamrozi, nic mu się nie stanie. Ciekawa jestem, jaki jest, jaka jest różnica między tym różowym a tym morskim, niebiesko-zielonym, jakkolwiek zwał ten kolor. Czy to jest kwestia tylko po prostu koloru opakowania, ale zobaczymy. Wzięłam po dwa. E, wzięłam nam po jednym batoniku.
Bo one były całkiem tanie, a nie mają tak bardzo mało białka, bo mają gdzieś tu pisało, że chyba dziesięć gram w stu, więc chyba nie najgorzej. dziewięć i pół. Ym, tak, tak, tak. Także po, po jednym batoniku to tak na zaś, na kiedyś. Yy, gdzieś się schowa i będą. I banany. Wzięłam ich więcej, bo sobie myślę, że albo się je zje, albo się je... Oho, burzu. Albo się je pokroi i zamrozi. Tak sobie myślałam, że może tak zrobię. Była promka na yy, kalarepę, a ja jestem strasznym królikiem i ja uwielbiam takie yy, warzywka sobie chrupać. Kiedyś wam mówiłam, że jestem fanką surowego selera. No to kalarepa też spoko, marchewka. Yy, ja jestem nawet w stanie jeść na surowo kalafiora i brokuła, także ten uwielbiam. Yy, I cukinię też na surowo. Papryczki dwie. No i tak, tu mam trzy ogórki, tu mam jeszcze jednego ogórka. I generalnie kwestia była taka, że był y, kupon i ja mam nadzieję, że uda mi się to jeszcze dzisiaj wam wstawić, e, ten film. Dzisiaj jak nagrywam, ewentualnie jutro rano, bo to jest taki nadprogramowy, a chcę was jeszcze oszcz-, os-, oszczec, oszczec, ostrzec, póki ten kupon jest jeszcze dostępny, bo on chyba będzie przez kolejne dwa dni, chyba dzisiaj, jutro, czy jakoś tak. Dzisiaj jest piątek, więc chyba, chyba jeszcze jutro będzie można go aktywować. I generalnie chodziło o to, generalnie chodziło o to, że y, można było sobie wziąć z kuponem z aplikacji jednorazowo taniej ogórki o pięć złotych za kilo. No więc sporo. I płaciło się za ogórki zamiast siedem dziewięćdziesiąt dziewięć to dwa dziewięćdziesiąt dziewięć za kilo. No i sobie wzięłam, stwierdziłam, wezmę w takim razie więcej, skoro taniej, a u nas to szybko idzie, więc spoko. Nie będę musiała już potem latać do Biedronki. I wzięłam cztery ogórki. Wyszło tak około kilo, kil-, kilo tam chyba zero siedem czy coś takiego. No i potem poszłam do mm, kasy i w kasie zeskanowałam sobie wszystko, wszystko. Ja jeszcze dla tej historii jest ważne to, że ja sobie e, zawsze chodzę z kalkulatorem po, mm, po sklepie, albo przeważnie, czasami mi się nie chce, albo se zapomnę, albo coś, ale przeważnie chodzę z kalkulatorem i zliczam wszystko i dzięki temu wiedziałam, ile powinnam zapłacić. I mm, No i zauważyłam, że ta promka mi się po dodaniu tego apki, zeskanowaniu apki, że ta promka się nie, nie, nie naliczyła. No i się tak zastanawiam dlaczego. I wyciągnęłam tą apkę, sprawdziłam, czy to się na pewno nabiło. No i tak patrzę w ten kupon, kliknęłam, tak szukam, szukam i jest jak byk. Znaczy jak byk, no małym drukiem, nie jakimś wielkim, oczywiście o to chodzi, żeby się na-, nadziać, że y, promka obowiązuje tylko do kilograma, do jednego kilograma. A jak się weźmie więcej, to tej promki jakby nie ma, ona się nie nalicza. Więc no generalnie no niefajne, aczkolwiek rozumiem, bo tak działa marketing i ja się do, dokładnie w taki y, sposób nadziałam, w jaki oni liczyli pewnie, że się ktoś nadzieje. Więc nagrywam ten film, żeby was przestrzec, żebyście uważali na promki, jak one wyglądają w ogóle. Y, żebyście uważali na promki, yy, czytali dokładnie, co tam pisze, jakie są warunki i tak dalej, bo różnie z tym bywa. W Biedronce na przykład często jest tak, yy, że jest jakaś promka, a gdzieś tam małym druczkiem pisze, że yy, ona jest yy, aktywna tylko jeśli się zrobi zakupy za ileś tam złotych przy tej promce. Co generalnie jak się robi duże zakupy, to w zasadzie nic wam to żadnej różnicy nie robi, ale jeśli idziecie na małe i kupujecie jedną rzecz i tą do-, drugą dodatkowo chcecie za promkę, a się okazuje, że musicie zrobić resztę zakupów za pięćdziesiąt złotych i nagle tej promki nie ma, to tak trochę głupio. Także czytajcie uważnie, generalnie. I druga rzecz, o której chciałam powiedzieć, to e, no ja się skapłam, więc yy, że coś jest nie tak, więc o tyle miałam dobrze, bo jakbym nie wiedziała, ile powinnam zapłacić, to bym się pewnie nie zorientowała, że mi się ta promka nie nabiła i zapłaciłabym więcej. To co prawda jest tylko cztery złote różnicy. Yy, tak, bo mam dwa paragony i na tym jednym paragonie mi wygląda, że cztery złote więcej zapłaciłam. No, yy, mniej z tą promką, z tym kuponem, no ale generalnie mm, gdybym się nie skapła, no to by było już po ptokach, nie, nic nie zrobię, ale ja się z-, zorientowałam jeszcze z-, przed zapłaceniem, a już prawie płaciłam. I pierwsza moja myśl, no okej, trudno, sama jestem sobie winna, nie doczytałam, mam trochę więcej, no okej, zdarza się. Ale powiem wam, że to jest, to jest głos rozsądku, który podpowiadał mi w ten sposób i to była stara Asia, że tak powiem, sprzed terapii, która nie umie walczyć o sw-, walczyć o swoje.
Ale zaraz po tym na szczęście odezwała się i przejęła kontrolę nad moim działaniem nowa Asia po trzech latach terapii, która stwierdziła, nie ma bata, że się dam wyrolować, będę walczyć o swoje. I stwierdziłam, że zawołam kogoś z obsługi, poproszę o wycofanie tych ogórków i, mm, i sobie po prostu tego jednego ogórka dodatkowego nabiję na drugi paragon. No i na szczęście dzie- yy, dziewczyna. No i na szczęście yy, pani powiedziała, że spoko, nie ma sprawy. Zrobiłam tak, jak stwierdziłam, że zrobię i ktoś by powiedział, że się wycwaniłam, a tak naprawdę no to mi się należało, tak? Gdybym tego nie zrobiła, to czułabym się oszukana, zła na siebie, że nic z tym nie zrobiłam i generalnie nie fajnie. A tak to ogólnie cieszę się, że, że, <laughs> że to zrobiłam, bo kurczę, niby cztery złote i tak się myśli, że dobra, nie będę się kłócić o cztery złote, bo to przecież nic, ale jak się pomyśli, że takich osób jest więcej i ten sklep, czy każdy, i sklepy ogólnie zarabiają na takich pomyłkach klientów, którzy sobie czegoś nie dopatrzą, no to już się inaczej na to trochę patrzy i też, kurde, należało mi się. Mam prawo być zła, że się wyrolowałam prawie. Więc to nie jest zdzierstwo, nie zdzierstwo, to nie jest ch- chciwość czy cokolwiek innego, czy jakieś, nie wiem nawet jak to nazwać, że ktoś się będzie kłócił o parę złotych, bo wyszło inaczej na kasie niż było na półce gdzieś tam. Tylko to jest walczenie o swoje i jeśli zdarzy wam się taka sytuacja kiedyś, to walczcie o swoje, nie bójcie się prosić o wycofanie czegoś, żeby sobie to naliczyć inaczej, żeby ta promka była tak, jak ja dzisiaj to zrobiłam, bo to jest naprawdę nic, a, a można żałować potem, jak się tego nie zrobi. Tyle. Tyle. Jeszcze wam pokażę te lody, które kupiłam, bo może ktoś nie kojarzy. Jedne takie. Te mają tylko dwieście dziewięćdziesiąt pięć y, kalorii w pudełku całym, a mają sto jedenaście na sto gram, więc naprawdę mało. A są, mają dużo białka, bo białka mają w stu gramach osiem i cztery grama, dla porównania skyr ma dwanaście. Mm. Te mają no siedem i jeden, więc trochę mniej i trochę więcej kalorii, bo sto trzydzieści dwa, ale fajne, fajne. Słony karmel, moje jedne z ulubionych lodów, tu jest czekolad, tu są czekoladowe akurat.
Kremowa czekoladka. No, także tyle. A w paragonach wyszło tak, tu jest dziewięćdziesiąt osiem osiemdziesiąt cztery, tu jest złoty dziewięćdziesiąt, więc stówka, a tak to byłoby sto cztery coś, czy coś takiego. No i generalnie tyle, powodzenia na zakupach, uważajcie na promki, czytajcie wszystko dokładnie. I tyle. Dziękuję za oglądanie, widzimy się we wtorek. Pa!